W tym filmie przedstawię Wam kluczowe ustawienia na YouTubie, które powinien znać każdy początkujący twórca, aby zwiększyć swoje szanse na sukces. Tak więc jeśli chcesz zwiększyć zasięg swoich filmów, a także budować zaangażowaną społeczność, te ustawienia są właśnie dla Ciebie. Pierwsza rzecz to wyłączenie automatycznych rozdziałów. YouTube tworzy automatyczne rozdziały, co wydaje się być dość dobrym rozwiązaniem. Natomiast są one tworzone przez sztuczną inteligencję, która nie zawsze dobrze interpretuje nasze treści. Tak więc, aby uniknąć negatywnego wpływu na nasz kanał, polecam wyłączyć tę opcję automatyczne rozdziały i wpisywać te rozdziały ręcznie. Jest to bardzo proste, wystarczy dodawać znaczniki czasowe do konkretnych fragmentów filmu. Jeśli nie jesteście pewni, jak to zrobić, to w opisie znajdzie się link do filmu, gdzie mówię krok po kroku, jak dodawać takie właśnie rozdziały czasowe do naszych filmów na YouTubie. Generalnie takie rozdziały do filmu warto dodawać, bo nie tylko pomagają w lepszej nawigacji po filmie, ale także pomagają w S E O, ponieważ zarówno YouTube, jak i Google indeksują te słowa kluczowe. Kolejna ważna rzecz to uzupełnienie opisu kanału. To ustawienie jest dość kluczowe, ponieważ dzięki temu Twój kanał będzie wyglądał jeszcze bardziej profesjonalnie. A opis dodajemy w zakładce dostosowywanie, przechodzimy do YouTube Studio i tam mamy właśnie takie miejsce, gdzie możemy dodawać opis naszego kanału. Bardzo ważne jest kilka pierwszych słów, ponieważ pierwsza linijka opisu wyświetla się bezpośrednio na stronie Twojego kanału. A to daje Ci możliwość, aby skierować do widzów jakieś konkretne informacje. Właśnie w tym pierwszym zdaniu. Być może będziecie chcieli ym, przekierować Waszych widzów na przykład do Waszego newslettera, albo do innej platformy, albo po prostu będziecie chcieli poinformować o czymś ważnym. To warto, żeby się znalazło właśnie w tych pierwszych kilku słowach Waszego opisu, a w pozostałej części możecie dodać informacje o sobie, o swoim kanale, dodać linki do pozostałych platform, do newslettera, strony internetowej i tak dalej, i tak dalej. Kolejna ważna rzecz to dopasowanie kategorii wideo. Jest to bardzo ważne, ponieważ dzięki temu YouTube będzie jeszcze lepiej dopasowywał Wasze filmy do odpowiedniej grupy odbiorców, bo najgorsze, co mogłoby się wydarzyć, to jeśli Wasz film zostałby sugerowany przez YouTube'a do nieodpowiedniej grupy widzów. Wy na przykład nagrywacie o gotowaniu, a Wasz film pojawiłby się widzom, którzy oglądają Minecrafta i kompletnie nie są zainteresowani tą tematyką. Dlatego warto tutaj właśnie tą kategorię sobie ustawić. Ja na przykład dla mojego kanału wybrałam opcję edukacja, ponieważ tworzę właśnie tego typu filmy. Ale Wy możecie wybrać naprawdę cokolwiek, może być rozrywka, edukacja, sport, co pasuje do Waszego kanału. I dzięki temu, że ustawicie dobrą kategorię, podpowiecie trochę YouTube'owi, do jakich widzów chcecie docierać i dzięki temu zwiększycie widoczność Waszego kanału. Kolejna rzecz bardzo ważna to dostosowanie układu kanału. Musicie zadbać o to, aby Wasz kanał był atrakcyjny i dobrze zorganizowany. W zakładce Dostosowywanie przechodzicie do sekcji Układ i tam możecie tutaj sobie poustawiać Na przykład jaki będziecie mieć zwiastun kanału dla osób, które już subskrybują, albo dla osób, które jeszcze nie subskrybują, a następnie możecie dodać różne playlisty. Do każdej playlisty możecie dodać odpowiedni tytuł, opis i możecie te playlisty sobie tutaj poustawiać według kolejności, co chcecie, żeby widzowie na przykład przejrzeli jako pierwsze. Z defaultu jako pierwsza playlista tworzy się automatycznie playlista z shortsami, więc jeśli nie chcecie, aby ona była jako pierwsza, to możecie ją sobie tu przesunąć niżej na waszym kanale. Ja właśnie tak zrobiłam. I dzięki temu, że właśnie macie tutaj wszystko dobrze zorganizowane, waszym widzom jest jeszcze łatwiej poruszać się po waszym kanale, a jeśli stworzycie playlisty omawiające konkretny temat, no to zachęcicie widzów, żeby oglądali więcej niż jeden film z danej kategorii. Kolejna rzecz to zwiększenie wyświetleń poprzez dodawanie ekranów końcowych. Generalnie ekrany końcowe to świetna rzecz, aby zwiększyć zaangażowanie waszych widzów. Na końcu filmu możecie dodać odnośnik do jakiegoś filmu, czy też całej playlisty, zachęcając tym samym widzów, żeby po obejrzeniu tego filmu, który oglądają teraz, kliknęli w następny, ponieważ tam dowiedzą się kolejnych rzeczy na temat na przykład YouTube'a czy TikToka, tak jak w moim przypadku. I dzięki temu zwiększycie właśnie sobie wyświetlenia, zwiększycie watch time, ponieważ tutaj widzowie spędzą więcej czasu na waszym kanale. Bardzo fajną opcją jest przygotowywanie sobie wcześniej zakończenia filmu, w którym zachęcacie właśnie do kliknięcia w kolejny film, który już jest na waszym kanale. Dzięki temu tak naturalnie przekierujecie widzów do oglądania następnego filmu. Jeśli jednak tego nie zrobicie, to równie dobrze możecie po prostu wrzucić na ekran końcowy odnośnik do filmu i na przykład dodać jakiś napis, strzałkę, albo po prostu nawet nie dodawać nic, ale warto, żeby ten ekran końcowy tam był, ponieważ zawsze jest to dodatkowa zachęta do widzów, żeby kliknęli na następny film. Kolejna ważna rzecz, którą warto sobie tutaj ym, przygotować, to ustawienia domyślne przesyłania. Dzięki temu możecie zaoszczędzić bardzo dużo czasu. Równocześnie macie pewność, że za każdym razem w opisie waszego filmu znajdują się odpowiednie informacje, które chcecie przekazać waszym widzom, a także jeśli chodzi o sam film i różne właśnie informacje typu kategoria, o której wcześniej wspomniałam, no to również tutaj to za każdym razem będzie się ustawiało automatycznie. Aby to zrobić, wchodzicie do zakładki ustawienia, następnie domyślne ustawienia przesyłania. I tutaj możecie, zobaczcie, dodać tytuł, opis, widoczność, tagi, ustawienia zaawansowane. Również tutaj możecie sobie to wszystko poustawiać i zapisać. Dzięki temu będzie się to dodawało do każdego filmu automatycznie. I już ostatnią bardzo ważną rzeczą, jak nie najważniejszą, jest podwójna weryfikacja na waszym kanale. Możecie to zrobić w zakładce YouTube Studio i jest to bardzo, bardzo ważne, aby zabezpieczyć wasz kanał, ponieważ jeśli włączycie dwuetapową weryfikację, to za każdym razem, gdy ktoś będzie chciał się zalogować na wasze konto, to YouTube was o tym powiadomi. I jeśli ktoś to próbuje robić bez waszej zgody, to możecie taką próbę logowania zablokować. Tak więc porządne zabezpieczenie swojego kanału jest bardzo ważne, ponieważ nie oszukujmy się, nie ma nic gorszego niż stracić kanał, nad którym pracowaliśmy miesiącami, latami, tak więc ta weryfikacja dwuetapowa jest takim minimum, aby zabezpieczyć nasz kanał. Tak więc te ustawienia to takie minimum, fundamenty, które pomogą Wam rozwinąć Wasz kanał. Jeśli interesuje Was tematyka YouTube'a, to zachęcam do subskrypcji tego kanału, ponieważ dowiecie się więcej na temat tworzenia kanału. Jeśli dzisiejszy film Wam się podobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę, a w opisie znajdują się również filmy do pozostałych tutoriali, poradników, które również mogą być dla Was bardzo pomocne, jeśli dopiero zaczynacie swoją drogę na YouTubie. A w dzisiejszym filmie to tyle, cześć i widzimy się następnym razem.